Dziś spróbuję odtworzyć przepisy na pączki z tysiąc siedemset osiemdziesiątego trzeciego roku, a w zasadzie to z tysiąc siedemset czterdziestego szóstego. I w sumie to nie wiem, czy powinienem powiedzieć pączki, bo efekt końcowy nie będzie przypominał za bardzo tego, co znamy z cukierni. Dlaczego? Opowiem o tym później, ale najpierw skupmy się na tym, co w ogóle będę robił i z jakich źródeł będę korzystał. Zrekonstruuję dziś trzy przepisy. Dwa pochodzą z książki Kucharz doskonały autorstwa Wojciecha Wielądki z tysiąc siedemset osiemdziesiątego trzeciego roku. I musicie wiedzieć dwie rzeczy. Po pierwsze, Wojciech Wielądko nie był kucharzem. Nie był też cukiernikiem. Był pisarzem Dorotkiewiczem, który próbował wiązać koniec z końcem, przekładając na język polski zagraniczną literaturę. Tak też jest z Kucharzem Doskonałym. To nie jest dzieło Wojciecha Wielądki. W sumie to nie jest też tłumaczenie, bardziej coś w rodzaju przeróbki książki pod tytułem Kuchnia mieszczańska z tysiąc siedemset czterdziestego szóstego roku. Jej autorem był Menon, ale nie wiemy jak ma na imię. Z tejże właśnie publikacji pochodzi trzeci przepis, który dziś spróbuję odtworzyć, a którego nie ma w przekładzie Wielądki. Druga rzecz, którą musicie wiedzieć, jest taka, że mam wiele wspólnego z Wojciechem Wielądką. A mianowicie ja też nie jestem kucharzem ani cukiernikiem. Po prostu kocham gotować, uwielbiam jeść i na tym kanale dzielę się z wami moją pasją. Dlatego lepiej wstrzymajcie się, jeżeli chcecie odtwarzać te przepisy razem ze mną. Nie wiem, jaki będzie efekt końcowy. Nagrywam ten wstęp jeszcze przed rozpoczęciem pieczenia, gotowania, nie wiem. Potraktujmy ten film jako wspólną podróż przez historię i próbę dowiedzenia się, jak w tłusty czwartek jedli ludzie dwieście lat temu, ponad dwieście lat temu. Do dzieła.
No więc, pierwsza rzecz, którą przygotuję, to pączki śmietankowe. Potrzebuję garść mąki, dokładnie tak jest w przepisie, trzy całe jajka, sześć żółtek, cztery pokruszone makaroniki, u mnie to biszkopty ze zmielonymi w moździerzu migdałami, powinny zadziałać tak samo. Dalej, smażony kwiat pomarańczy, który zastąpiłem podsmażoną na oliwie skórką, podsmażona skórka z cytryny, pół kwaterki śmietany i mleka.
Mleka.
Kwaterka to była jednostka objętości wynosząca około dwieście pięćdziesiąt mililitrów, czyli potrzebuję jakieś sto dwadzieścia pięć mililitrów albo gramów. I spory kawałek cukru. Tak, cukier kiedyś był w kawałkach. Ja dałem około sześćdziesiąt gramów. Pierwsza rzecz, na którą trzeba tu zwrócić uwagę, to brak drożdży. To wskazówka, że ostateczny produkt na pewno nie będzie tak mięciutki i puszysty jak dzisiejsze pączki. Historyk Jędrzej Kitowicz pisał: staroświeckim pączkiem trafiwszy w oko, mógłby go podsinić. Nie napawa mnie to optymizmem, ale już za późno, żeby się poddać. Za recepturą rozpoczynam od podgrzania na niewielkim ogniu mąki z jajkami i żółtkami. Intuicja i doświadczenie w przyrządzaniu carbonary podpowiadają mi, że to nie jest najlepszy pomysł, ale kim jestem, żeby kwestionować wiedzę osiemnastowiecznego pisarza i jego anonimowego francuskiego prekursora. W powietrzu unosi się woń jajecznicy, kiedy do garka dodaję skruszone biszkopty z migdałami, a następnie smażone pomarańcze i cytrynę, śmietanę, mleko i cukier.
Całość gotuję na minimalnym ogniu przez kwadrans, a następnie studzę w naczyniu wysypanym mąką, rozłożywszy je na grubość palca. W kolejnym etapie przepis informuje mnie o konieczności pokrojenia ciasta na małe kawałki. Patrząc na jego konsystencję, mam do tego pomysłu ambiwalentny stosunek, to też dodaję trochę mąki i jeszcze trochę, i jeszcze trochę, po czym wyrób formuję w kulki i obtaczam w mące. Ostatni krok to smażenie na oliwie. Oliwa w osiemnastym wieku była cholernie droga i rzadko smażono w niej na głębokim tłuszczu. Z szacunku do autora przepisu i na potrzeby historycznej precyzji trzymam się tego kurczowo. Pączki pięknie się rumienią i po obsypaniu cukrem rzeczywiście wyglądają jak pączki. Na próbę smaku muszą jednak poczekać, ponieważ zaplanowałem, że skosztuję wszystkie trzy przysmaki naraz. W następnej kolejności zabieram się za pączki z pomarańczy. No i tu dochodzimy do sedna naszego problemu z początku filmu. Ten pączek na pewno nie będzie wyglądał jak pączek, jakiego znamy, ale to nie znaczy, że nie był nim w osiemnastym wieku. Definicja pączka jest historycznie dość płynna, a na podstawie lektury kilku źródeł i artykułów wnioskuję, że nazywano tak po prostu różnorakie słodkie i tłuste wyroby z ciastem lub z ciasta, którymi obżerano się przed postem. A cofając się nawet dwa milenia wstecz do starożytnego Rzymu, pączki to ciasto faszerowane tłustym mięsem i wcale nie były słodkie. No i komu to przeszkadzało? Nasz pączek z pomarańczą słodki będzie na pewno. Zaczynam od ugotowania ćwiartek owoców w wodzie z cukrem. Potem wyrabiam proste ciasto z mąki, oliwy, soli i wina. Co cieszy mnie niezmiernie, bo lubię wszystkie napoje na cztery litery. Pomarańcze obtaczam w tak powstałej miksturze i siup na rozgrzaną oliwę. Wino, oliwa, pomarańcze. Niby Śródziemnomorze, a jednak Polska. Po pocukrzeniu pachnie to naprawdę pięknie i już nie mogę doczekać się konsumpcji. Najpierw czeka mnie jednak ostatnie wyzwanie, czyli zderzenie z francuskim oryginałem, kucharką mieszczańską. Nie jestem biegły w osiemnastowiecznej francuszczyźnie, zatem skorzystałem z pomocy przyjaciela, który wsparł mnie w tłumaczeniu. Wyprowadzony wspólnymi siłami przepis wykonałem w następującej kolejności. Zacząłem od rozpuszczenia w rondelku stu gramów masła. I był to podręcznikowy pierwszy błąd pałkarza, ponieważ przepis wyraźnie mówi o objętości masła wielkości jajka. Jak do tego doszło? Nie wiem, ale błąd ten zemści się na mnie w dalszej części filmu. Następnie dodałem do masła skórkę z limonki, kandyzowaną skórkę pomarańczy, skórkę z cytryny oraz wodę z kwiatu pomarańczy, która pachnie jak perfumy mojej prababci. Potem do gara poszła sól, woda, cukier oraz mąka. Tej ostatniej tyle, by otrzymać gęste, ale gładkie ciasto. Taki też był mój wyrób, więc z uśmiechem na ustach przeszedłem do następnego kroku, czyli przelania wyparzonej masy do drugiego naczynia. Tam też dodałem jajo, by uzyskać gładką, ale nierzadką konsystencję. Po dokładnym wymieszaniu mikstury drewnianą łyżką, zgodnie z instrukcją Menona, wylałem ją do naczynia i rozprowadziłem na grubość palca. Na tym etapie byłem przeszczęśliwy.
Ciasto pachniało wyśmienicie i wyglądało na takie jak trza. Moja radość zaczęła ulatniać się na etapie smażenia. W kilka minut po dodaniu do tłuszczu masy ta zaczęła się rozpadać. Wtedy jeszcze nie wiedziałem, ale już wiem, że to kwestia za dużej ilości masła, przez które ciasto niewystarczająco się związało. Mimo to podjąłem desperacką próbę stworzenia pączka ostatecznego, który na końcu razem z innymi trafił na talerz degustacyjny. I choć ustawiłem sobie piękne stanowisko, z przykrością informuję, że nie nagrał mi się dźwięk. Zatem dzielę się wrażeniami z tak zwanego offu. A wy możecie popatrzeć, jak uroczo wcinam. Pączki śmietankowe. Pomimo początkowych obaw wyszły naprawdę smaczne. Były mocno słodkie, miękkie i nawet trochę przypominały współczesne pączki. Brakowało im jedynie puszystości, trochę drożdży i byłoby naprawdę git. Dodatkowy plusik za to, że nie stwardniały na drugi dzień. Daję im sześć i pół na dziesięć. Pomarańcze w cieście z wina miały w sobie coś wyjątkowego. Muszę przyznać, że nie jadłem jeszcze nic o podobnym smaku. Choć nie mogę się zdecydować, czy było to dobre, czy niedobre. Same owoce były sympatycznie kwaśne i pomarańczowe, ale tak przesiąkły tłuszczem, że jedzenie ich nie do końca sprawiało mi radość. Z drugiej strony jestem w stanie uwierzyć, że są tacy, którym by to posmakowało. Moja ocena to dobre, ale więcej nie rób. Ostatni specjał, którego nazwę mój przyjaciel przetłumaczył na pączki, suflety lub pierdy i mały ptysie, ufam, że to rzeczywista nazwa, nie wyszedł tak, jak powinien z uwagi na moje własne roztargnienie. Obrzydliwie tłuste, nadzwyczajnie słodkie, trzy na dziesięć. Podsumowując, w dzisiejszym cukierniczeniu na pewno nie pomógł fakt, że jeśli chodzi o przyrządzanie słodkości, to jestem jaroszem. Ktoś z większym doświadczeniem pewnie byłby w stanie tak przerobić te receptury, żeby pączki można było zjeść ze smakiem. Choć tak naprawdę starałem się jak najwierniej odwzorować oryginalne wskazówki, by rzeczywiście przekonać się na własnych kubkach smakowych, co jadali nasi przodkowie na zakończenie karnawału. I powiem jedno, ewolucja prowadzi pączki w dobrym kierunku. Życzę wam smacznego tygodnia i zapraszam do oglądania moich kolejnych filmów. A no i wiem, że już po tłustym czwartku, ale to mój pierwszy taki film i zeszło mi się dłużej niż zakładałem. Będzie lepiej. Pa, pa!